I to jest znowu, chciałem wam tylko uświadomić, to jest prawdziwa rzecz, którą napisała żywa, oddychająca osoba, nie? Oni cały czas muszą karmić swoich kultystów tym poczuciem, że tym poczuciem, że ja jestem z wami i ja dbam o to, żeby Szuria nie wymarła. Ja nawet bym nie chciał, żebyście zostawiali komentarze tej osobie, ponieważ ja na pewnym poziomie nie wiem, na ile ta osoba po prostu desperacko szuka uwagi. Natomiast wczoraj zobaczyliśmy królową wszystkich głupich take'ów, nie? Najgłupszą wypowiedź ever. To nam niestety przypomina, że pod żadnym kurwa pozorem nie powinniśmy traktować libertarian jak prawdziwych ludzi, a na pewno nie jak dorosłych, nie? Ponieważ w świecie, gdzie można udzielić dużo złych odpowiedzi na pewne hasła, powiedzenie ale zniszczył wały na swojej posesji, czy na czyjejś, to jest mistrzostwo, nie? Powiem szczerze, że jest to tak głupie, że aż mnie zęby rozbolały, jak bardzo to jest durne. Tego nieszczęśnika ktoś się zapytał, czy według etyki libertariańskiej ten człowiek nie złamał przypadkiem aksjomatu o nieagresji. No bo zniszczenie wału i zalanie innych to jest oczywiście agresja. Z czym akurat się zgadzam, ale sure. Ja chciałem wytłumaczyć osobom, które mogą sobie nie zdawać z tego sprawy. Będziecie mieli działkę, na której znajduje się jakaś infrastruktura, która jest kluczowa, a która w obliczu różnych dziwnych przekrętów i uśmiechów losu nie należy do gminy czy do samorządu, tylko dalej stoi na waszej działce, to dalej nie możecie niszczyć tej infrastruktury, nie? Mimo że to wasze. Chciałbym to zaznaczyć, bo dla kogoś może to nie być oczywiste, ponieważ istnieją takie elementy infrastruktury, które są kluczowe. Nie jesteś w stanie uwierzyć, że ktoś pisał to serio? Przykro mi, nie? Przykro mi, to jest prawdziwa osoba, nie? Too late już powiedziałeś z siekierą na słup elektryczny. Powodzenia. Powodzenia. Jak znikniesz, to przynajmniej będziemy wiedzieli dlaczego. Byłem pod dużym wrażeniem, że ludzie w odpowiedziach zjechali dość jednogłośnie. Bałem się, że będzie miał poparcie. Słuchaj, 40 osób zostawiło lajka mu pod tym komciem. Stawiam, że przynajmniej część z nich nieironicznie, nie? Widziałem na Twitterze jakiś wątek libertarian, gdzie sobie robili quiz na empatię i za największą sigmę uznawali osobę, co miała najmniejszy procent, więc mnie nie dziwi, że ktoś coś napisał takiego. No słuchaj, no Jakby oni od dawna startują w konkursie na największego socjopatę, więc hello! Danieliści powodziowi, słuchaj, jeżeli jesteś tak głupi, to jesteś w stanie nawet z sytuacji klęski żywiołowej zrobić historię o tym, jak to zmian klimatycznych nie ma, nie? Musisz tylko bardzo mocno wierzyć i potem wszystko się dzieje samo. U mnie nie pada, więc deszcz nie istnieje. Słuchaj, i na przykład właśnie tą tezą udało ci się dojść do poziomu, który zaprezentował jeden z absolutnie najgłupszych dziennikarzy na platformie XD, to znaczy Jastrzębowski, Sławek Jastrzębowski. I to jest znowu, chciałem wam tylko uświadomić, to jest prawdziwa rzecz, którą napisała żywa, oddychająca osoba, nie? Czy ja nie czytałem kilka dni temu, że stan polskich rzek jest dramatycznie niski i wszyscy umrzemy z powodu suszy?
Szczęśliwej rocznicy, droga społeczności.
Uważam, że mój joke się udał, więc się nim dzielę. Szczególnie, że Sławuś po przeczytaniu go miał delikatny meltdown. Zobaczcie, jak się chłopak musiał napracować, nie? W każdym razie, wiecie, to jest sytuacja, która dla mnie jest poetycka. To znaczy, zaznaczmy raz jeszcze. W Warszawie na bulwarach stan na dzisiaj poziom wody, aż się upewnię, żebyśmy mieli najdokładniejszą informację w tej chwili. W tej chwili na bulwarach w Warszawie poziom Wisły to 34 cm. Czyli dalej efektywnie mamy stan suszy. Dalej efektywnie można wejść i się, można sobie stópki pomoczyć, nie? Mamy sytuację, gdzie jednocześnie w jednym kawałku Polski brakuje wody, jest bardzo mało wody, a w drugim kawałku Polski jest bardzo za dużo wody. I te rzeczy dzieją się równocześnie, nie? One się nie wykluczają wzajemnie. I to jest dowód na zmiany klimatyczne. Ja wiem, że jesteście mądrzy i rozumiecie ten bardzo złożony problem, ale chciałem powiedzieć, że jest to dla mnie coś cudownego, ponieważ ten koleś larpuje prawdziwego dziennikarza, nie? To jest zresztą kumpel Wosia. Natomiast ten konkurs na największego debila w okolicy nie może ograniczać się do jednej osoby, bo Robert Gwiazdowski, ja cały czas nie wrzuciłem wideo o jego wcześniejszym pierdoleniu o zmianach klimatu, ale Gwiazdowskiemu się ewidentnie nudzi wymyślanie, jak rozwiązać problemy polskiej ekonomii, więc postanowił wrzucić zdjęcie z kamienicy w Kłodzku, gdzie dawno temu była prawie tak duża woda, jak Wielka Woda w 97. I guess na dowód tego, że powodzie zawsze się działy. I on tam ogólnie przegrywa tę dyskusję hardo, ponieważ jak się go ludzie zapytali, to co, między 783 a 97, 38 to nie było więcej tak dużych powodzi, czyli może jednak skoro teraz mamy, to może coś się dzieje. To Robertowi się niestety rozjeżdżają pomysły, on nie wie, jak obsłużyć ten problem, ale bardzo próbuje. Tego rodzaju szurstwo, chciałem tylko zwrócić wam uwagę, tego rodzaju szurstwo czasem wynika z absolutnej głupoty i ja wierzę, że w przypadku konkretnie Gwiazdowskiego to jest po prostu potwierdzenie tego, że Gwiazdowski jest bezdennie głupi, ponieważ on na każdym kroku, niezależnie od tego, o jakim temacie się wypowiada, dowodzi, że jest bezdennie głupi, ale w przypadku wielu innych cwaniaczków tego typu, z których część kuma, że jednak mamy do czynienia ze zmianami klimatu, ono jest bardzo mocno związane z tym, że oni muszą cały czas pielęgnować swój kult. Oni cały czas muszą karmić swoich kultystów tym poczuciem, że ja jestem z wami i ja dbam o to, żeby szuria nie wymarła. Przynajmniej część z tych ludzi publikuje tego typu gówno, żeby zbijać kapitał. Część z nich robi to dla pieniędzy, część z nich robi to dla kapitału politycznego. Ci ludzie autentycznie robią, co mogą, żeby podkreślić, że warto im płacić, warto ich wspierać, warto ich wybierać na pozycje polityczne, ponieważ jeżeli ich zabraknie, to kto będzie krzyczał, że zmian klimatu nie ma, płonąc przy okazji? Bo to jest clue. To jest clue. Macie w tym momencie zrozumieć, macie sobie utrwalić to, że nawet jeżeli będziecie stali po szyję w wodzie, to nie ma zmian klimatycznych, bo zawsze były powodzie. Nawet jeżeli będziecie umierać w 60-stopniowym upale, to nie możecie narzekać na to, że człowiek coś zrobił, a właściwie bardzo wąska grupa ludzi coś zrobiła, ponieważ zawsze były upały i zawsze ktoś umierał z gorąca. W momencie, w którym ludzie ciężko zapierdalają, walcząc z żywiołem, w momencie, w którym ludzie ciężko pracują, żeby uratować swoje rzeczy, żeby uratować swoich bliskich i żeby uratować często dobytek całego życia innych ludzi, ktoś będzie wam pokazywał zdjęcie z kamienicy, żeby was przekonać, że oni nie ratują, oni nie walczą z żywiołem, który został doprowadzony do ekstremum przez człowieka. Oni nie walczą z czymś, co może i w normalnych warunkach też miałoby miejsce, ale nie w tej skali i nie z taką szybkością, bo jeżeli uwierzycie, że rzeczy się dzieją, to oni nie będą mieli niczego. Nie będą mieli poparcia politycznego do realizowania swoich celów, nie będą mieli pieniędzy do pasienia swojej dupy. I o ile na co dzień denializm zasługuje na pogardę, teraz jest jeszcze gorszy. Teraz jest dużo gorszy. Mowa o Gwiazdowskim. I wiecie, i zwróćcie uwagę, że ludzie zajmujący się dezinformacją klimatyczną zaczęli się stopniowo przerzucać na to, że zamiast wam mówić, że nie ma katastrofy klimatycznej, mówią wam, że nic nie jesteśmy w stanie z nią zrobić. De facto próbując stworzyć tę narrację, no cóż, no tak już będzie i koniec. Wyjątkowo głupi albo podli ludzie cały czas trzymają się tej pierwszej narracji, ponieważ oni absolutnie nie chcą podjąć rozmowy o tym, że niezależnie od tego, ile wydzielają Chiny czy Indie, to my dalej musimy podejmować bardzo dużo działań, żeby powstrzymać to, co się dzieje, żeby walczyć z tym, co się tutaj dzieje. I nawet jeżeli przynajmniej część zmian w Polsce będzie obracała się wokół tego, że poprawi się jakość powietrza, a nie znacząco spowolni globalne ocieplenie, to ta lepsza jakość powietrza dalej oznacza życie dla wielu ludzi, zarówno dorosłych, jak i dzieci, zarówno starych, jak i młodych. Pamiętajcie, że Gwiazdowski, wyskakując z takimi mądrościami, przypomina przede wszystkim o jednym. On naprawdę nic nie ma do zaoferowania. On naprawdę nic nie wie, nic nie rozumie. On naprawdę nie tworzy żadnej wartości dodanej. Jemu się pozwala szczekać przed kamerami, ale to jest puste szczekanie. Z tego, co słyszałem, to tych ludzi jest dużo, dużo więcej. Jakby to nie jest przykład jednego czy dwóch idiotów, tylko całych zastępów idiotów w dużych publicznych rolach, wypchniętych do góry, nie? Gwiazdowski, Gwiazdowski z tymi swoimi wystrywami, ale już widzę, leci wśród konfiarzy narracja wprost od ruskich botów, brak śmigłowców w Polsce, bo za dużo wysłaliśmy Ukrainie. Ciekawe, że nie leci u nich narracja, że Ukraina powiedziała, że wyśle do nas ratowników. Ciekawe, ciekawe, że to pomijamy, nie? Mnie na przykład trochę imponuje, że Ukraina w tym momencie odwróciła się i powiedziała, ej, wyślemy do was w warunki powodzi naszych ratowników, żeby wam pomóc. To jest rzecz, nie? I myślę, że kurwa ludzie z kraju objętego wojną przyjeżdżają pomagać dużo bardziej niż te skurwysyny, które tylko krzyczą, że o, ale jak to powódź i susza naraz? Bo przecież w chłopskim rozumie się to kurwa nie mieści.
Ja
Posłuchamy naszego politycznego przeciwnika, który zdaje się mówić bardzo rozsądne rzeczy.
wiem, dlaczego ci ludzie to robią. Bowiem oni przez długie, długie lata, zwłaszcza tutaj mówię o panu Łukaszu Warzesze, mówi, że ta zmiana klimatu to jest jakiś spisek, że to jest wymyślone, że to jest propaganda, że klimat zmieniał się zawsze i to wszystko, co obserwujemy teraz w atmosferze, to jest normalne, naturalne. No proszę państwa, jak się okazuje, nie jest, ale ci ludzie tego nie przyznają, bo musieliby wtedy równolegle przyznać, że przez bardzo długi czas okłamywali swoich odbiorców, że po prostu pisali nieprawdę, że Uśpili czujność społeczeństwa, które powinno domagać się działań, jeżeli chodzi o dostosowanie naszego kraju do polityki klimatycznej i samej zmiany klimatu. Ci ludzie po prostu nie zdali egzaminu jako liderzy opinii, bo wprowadzali swoich odbiorców, świadomie lub nieświadomie, nie wiem, w błąd. Ja wiem, dlaczego ci ludzie to robią.
Ja wiem. Albo przynajmniej mogę się domyśleć, czy świadomie, czy nie. Dwie nieskończoności o Caroline Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Michał Gajek, Aleksander Bratkowski, Beowulf, Duc, Nokila, Flavius oraz I Am Bear. Osoby dające pizzę: Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marok W, Samrion, Fingal, Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, WZK i Janek, 01A98 oraz Ala Marciniak. Dawcy kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Jacek Stolarski, Kola Maldor-Kieczyński, Kartografia Obwiam, Adam Marcymak, Wiktor Okowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Ambrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Almada Gamer, Gruby Mefisto, Mapipaj, Maria Banani, Erik Foss, Chris Poland, Aidan Cree, Bartomi, Prometeu, Marcin Lalak, Fukoro, Bechanort, Erbirk, Hypatia, Liczkoj, Szefor, Adam Morsilius oraz Nat. Dawcy kawy: Szymon Popławski, Jaro z Lublina, George Soros, Kot Gruszka, Krzysztof Grębowski, Proton Nowy, Archipankrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Ernest Palimski, Junkersium, Makar Jasiński, Patryk 128, Mapkowicz, Daniel Koć, Justyna Lech, Smokidora, Olaf Barbarian, Hagnon, Miku 39X, Jasiu 2, Kicurełek, Kropster, Miejscowy, Adam, Tomuś, Dom Egg i wreszcie dawczynie herbaty. Co za dziwna nazwa. Jacek Wiśniewski, Gucio Siennicki, Ecie Pecie, Antybristler, Jakub Bździel, Homoverum, Lane from Wired, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Kubitu Meamus, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Arkadiusz Gumiński, Monika Piechocińska, Łukasz Pluskota, Łukasz Ciesielski, Dawid Kozłowski, Aneku, Sonilink, Adrian Wróbel, Misiek Daru, Miriachia, Łukasz Klodin, Fejnerf, XLS, Zylwonok Senchikawi, Koci Pilotaż, Piotr Kozioł, Bochenek, Aniel M, Mango, IC47, Relilos, Depolan, KTBM32, Lakardar, Bonboni 3 oraz Franek. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wspieracie mnie, ale najważniejsze jest to, żebyście wspierali siebie nawzajem. Tych, których znacie i tych, których nie znacie, którzy mogą potrzebować pomocy, szczególnie w takim okresie, jak okres powodzi. Bądźcie super i zobaczmy się znowu.